Czas na fajne rzeczy, bo przyszedł czas na ulubieńców miesiąca. Pokażę Wam trochę pielęgnacji, trochę kolorówki, ale także inne rzeczy, które w tym miesiącu, a raczej w poprzednim, skradły moje serce i bez których nie potrafię żyć. Zapraszam. Zaczniemy sobie od pielęgnacji i na pierwszym miejscu nie będzie konkretny kosmetyk, a cała marka, a dokładniej marka Shy Deer. W poprzednim miesiącu miałam okazję zacząć z nimi współpracę i dzięki temu mogłam przetestować chyba praktycznie wszystko, co mają w swojej ofercie. No i powiem Wam, że jestem zakochana, no totalnie. Uwielbiam ich kremy, mam krem na dzień, jest fantastyczny. Mam też e, krem na noc, taką maskę beauty i tutaj team Shy Deera pisał mi, że on też się super sprawdza pod make-up, a ja go używam na, e, na noc. Krem pod oczy również. Używam go tak sporadycznie, bo ja zazwyczaj kremów pod oczy nie używam, ale mimo wszystko jest on mm, taki mega, mm, ma taką bogatą formułę, jest taki gęsty, naprawdę super sprawa. E, płyn micelarny czy tonik, w ogóle zobaczcie, te opakowania są szklane i są wielkie. E, no po prostu genialne. Przyniosłam sobie tutaj też serum. Co ciekawe, jeśli nie lubicie takich olejkowatych serów, serów? Serum? <laughs> No to ten jest taki bardziej wodny. Jest to serum dla skóry odwodnionej, wrażliwej i naczynkowej i zupełnie nie zostawia właśnie takiej tłustej powłoki, tak więc jeśli lubicie coś takiego, to polecam. Mam też mnóstwo innych kosmetyków też do, do ciała. Fantastyczne mają żel do mycia twarzy, mają też linię męską. Tu powinniście widzieć ich propozycje na boksy świąteczne, tak więc gorąco polecam się zainteresować, bo na pewno nie pożałujecie. Marka jest fantastyczna, team jest super i mega się cieszę, że jest to polska marka, która jakby tutaj pasuje do moich preferencji, e, którymi się kieruję przy wyborze właśnie pielęgnacji dla siebie. Kolejna rzecz z pielęgnacji to balsam do demakijażu z firmy Fluff. I przyniosłam e, opakowanie, które właśnie wczoraj skończyłam. To jest moje drugie z tej marki. Genialna sprawa. I wczoraj w Rossmannie kupiłam sobie kolejny, tylko nie było tej fioletowej wersji, wzięłam różową. Jeszcze jej nie używałam, jeszcze jest zamknięta, więc e, zrobimy tu sobie smell test, bo pisaliście mi na Insta, że jest cudowny. Oje... Oh my god! Bo to jest... Oh. To pachnie lepiej niż najlepszy jogurt świata. To pachnie tak cudownie, że musicie, musicie to mieć, musicie to kupić i yy, naprawdę gorąco polecam, bo to fantastycznie zmywa cały make-up. Jeszcze się nie spotkałam z takim produktem, który aż tak dokładnie by mi wszystko domywał. Ma to taką konsystencję, w sumie nie wiem, ciężko mi nazwać, ale to jest bardzo dosyć takie twarde i zbite, więc nabieramy trochę i rozgrzewamy w dłoniach i wprasowujemy w twarz, rozpuszczamy cały make-up. I fajne jest to, że Możecie to zmyć wodą i to jakby zejdzie z twarzy, bo bardzo często też właśnie takie produkty olejowe do demakijażu nie chcą nam z tej twarzy zejść i wymagany jest jakby żel, a tutaj możecie właśnie y, zmyć to też samą wodą. Oczywiście polecam użyć żel, bo zachęcam do stosowania dwufazowego demakijażu, natomiast y, mimo wszystko no, y, genialna sprawa. Ok, przechodzimy do kolorówki i tutaj będzie dosyć szybko i sprawnie. E, pierwsza rzecz na mojej liście to paletka Vanessy i ją męczę od kiedy ją w sumie dostałam, czyli chyba będą już dwa miesiące, tak mi się wydaje. Paletka Vanessy z Miyo, ta Wedding Glam, no to jest dla mnie must have. Powiem Wam, że no mimo wszystko, że ona jest jakby stworzona yy, z myślą o ślubach, to jakby jest totalnie użytkowa yy, i naprawdę te wszystkie błyski to jest miazga. Ja oddałabym życie za to. Ten cień brokatowy na dole, jeszcze się z czymś takim nie spotkałam. No cudowna jest. Ja mam też teraz make-up na sobie, zrobiony dosłownie w trzy sekundy, bo te cienie blendują się jak marzenie. Naprawdę moglibyście się malować z zamkniętymi oczami i tak by wyszło Wam coś super. Tak więc ja jestem w ogóle bardzo dumna i z Vanessy, i z Miyo. Ogólnie ten duet to jest mistrzostwo świata. Tak więc bardzo przyjemnie się patrzy na tą współpracę i no jaram się, ta paleta to jest sztos. Kolejny na liście jest puder i jest to puder Sheer Baked Powder z Golden Rose. Ja mam w odcieniu Nude Glow i powiem Wam, że ja jestem zakochana właśnie w pudrach rozświetlających. Jak wiecie, ja w ogóle lubię glow. Mat to tak mm, mm, nie, nie dla mnie, więc jestem bardzo zadowolona z tego pudru. Mimo że jest on dosyć ciemny, bym powiedziała, no bo to nie jest transparentny puder, to on nie przyciemnia tak mocno, za co ja jestem jakby mocno wdzięczna. Nie mam zielonego pojęcia, czy jest jaśniejszy. Natomiast gdyby był, to pewnie bym wzięła jaśniejszy, bo jakby ja mimo wszystko lubię pudry transparentne, natomiast w tym momencie bardziej wolę rozświetlające od transparentnych, tak więc przeżyję to, że ten puder jest po prostu troszkę mm, przyciemniający. Ale jakby mam to zawsze na uwadze i wybieram też podkład troszkę jaśniejszy, bo wtedy jakby nakładam to na całą twarz i jakby wszystko mi się wtedy wyrównuje, tak więc też o tym pamiętajcie, jeśli kupujecie właśnie takie rozświetlające E, rozświetlające pudry. Ostatnie z kolorówki będą rozświetlacze i jest to firma vav Beauty. Już Wam chyba praktycznie w każdym filmie e, opowiadam Wam o tej marce, w każdym razie ja ją bardzo lubię. I tak samo jest to marka polska stworzona przez naszą koleżankę z internetu, tak więc no mega się jaram i jakby wspieram to całym sercem. I te rozświetlacze są no kosmiczne, widzicie, mam go teraz na twarzy, mam odcień na sobie zero jeden Under the Moonlight i e, jest super. Jakby jedyne co, uważajcie, one się dosyć sypią troszkę, e, ale jakby na buzi wyglądają fantastycznie. Firma vav Beauty wypuściła jeszcze pędzelek e, do tego rozświetlacza i ogólnie on jest spoko. Mówiłam Wam e, w jednym z filmów, że jest taki dosyć sztywny i to jest prawda. Pisałam natomiast e, na Instagramie właśnie z Dzicką i ona mówiła, że to włosie przez to, że jest wegańskie, tutaj starali się zrobić jak najbardziej delikatne. Ja to w ogóle mega szanuję i, i to jest super. Ja go lubię używać e, do oka.
I rozblendowuję sobie nim tutaj finalny cień, tak żeby perfekcyjnie mi się tutaj zblendował ze skórą. Jeśli natomiast chodzi o ten pędzel z tym rozświetlaczem, to tutaj musicie być bardzo delikatni, bo przez to, że on jest właśnie taki trochę sztywniejszy, to rozwala nam tą strukturę rozświetlacza. Natomiast pięknie rozprowadza i tak go po twarzy, ma fajną e, wielkość, fajny kształt, tak więc e, jak najbardziej. Ja do tego rozświetlacza wolę e, ten pędzelek. On jest z Blended i on jest strasznie miękki, jest super i to jest Blended Pro um, sto pięćdziesiąt sześć. To jest mistrzostwo. Przechodzimy dalej, teraz czas na e, strefę fitness i w tym miesiącu e, ja zakochałam się w moim hula hop, które e, jest fantastyczne i ogólnie boli brzuch po nim masakrycznie, czuć, że się trenuje, mm, ale trzeba uważać, bo tak jak e, mi pisaliście, tak jak czytałam, takie hula hop może porobić siniaki, tak więc ja trenuję z nim maksymalnie dwa razy w tygodniu, nie chcę sobie zrobić krzywdy. Hula hop e, nie było drogie, kosztowało około pięćdziesiąt złotych, ono się rozkłada, nie za bardzo wiem, jak je rozłożyć, ale podobno <laughs> można je składać i składać, więc na przykład można je gdzieś zabrać. I naprawdę powiem Wam, że mega przyjemnie się z tym trenuje, bo szybko leci czas. A na następny dzień, tak jak mówiłam, czuć mięśnie, więc e, to nie jest tak, że tak sobie tylko kręcimy mm, dla zabawy. I przy okazji jeszcze mogę Wam polecić, jeśli ogólnie chcecie jakieś tam treningi sobie robić, to ja zaczęłam ćwiczyć e, z Pamelą na YouTubie. No ale oczywiście robię te treningi dla początkujących i one są spoko. Powiem Wam, że ja, ja przez długi czas tańczyłam, więc ja ogólnie wysiłkowo, tak jeśli chodzi o jakieś, nie wiem, właśnie tańczenie, jazdę na rowerze, czy takie sprawy, to jakby długo jestem w stanie wytrzymać. Natomiast jeśli chodzi o jakieś siłowe ćwiczenia, to mm, nie. Ale jej treningi podobają mi się dlatego, że są jakoś tak dopasowane, przynajmniej dla mnie, że jestem w stanie zrobić praktycznie cały film. One też oczywiście nie są długie, to jest dziesięć dwadzieścia minut, ale myślę, że na początek <laughs> wystarczy i tyle. I czuję też na następny dzień, czuję mięśnie, więc wiem, że jakby faktycznie zrobiłam jakiś trening, ale jestem też w stanie zrobić cały film, bo nie wiem jak Wy, ale ja mam wrażenie, że nie ma nic gorszego, niż jak mamy taką super motywację, zaczynamy ćwiczyć, odpalamy sobie często, gęsto w ogóle za ciężki trening jak na nasz, e, na nasz poziom. Film trwa jeszcze do tego czterdzieści minut, a my po dziesięciu minutach już odpuszczamy i mamy takie, bo jestem beznadziejna, nie mam siły, już nie będę ćwiczyć. To tak, ja często tak miałam, jak zaczynałam trenować w domu. Więc e, jej filmy są spoko, robię sobie też je co drugi dzień praktycznie, więc e, polecam sobie sprawdzić. Wiem, że na Instagramie też robi takie zestawienia, e, darmowe plany. I też dla początkujących i dla tych trochę bardziej zaawansowanych, tak więc możecie sobie obczaić, ale pewnie ją znacie, bo ona jest znana, ale chciałam tak tutaj o niej wspomnieć. Na przedostatnim miejscu będzie mój sweter.
Jest to sweter, słuchajcie, yy, moherowy. Troszkę na początku mnie gryzł w skórę, szczególnie że teraz mam krótki rękaw pod spodem. Natomiast to jest wszystko kwestia przyzwyczajenia, a jest tak ciepły. Słuchajcie, to jak to grzeje, ja w ogóle w tym chodzę non-stop. I nie, nie, nie będzie mi głupio z tego powodu, chodzę w nim non-stop, bo jest super, bo jest, e, przepięknie wygląda, jest ciepły, a jest zimno i, i pasuje pod wszystko i, i do, do wszystkiego. <laughs> Więc e, serio, jestem zakochana. Myślę, że tutaj mogę niektórych trochę zdenerwować, ponieważ nie podam Wam linka do tego swetra czy coś, bo on niestety nie pochodzi, niestety, albo dla mnie niestety, nie pochodzi z sieciówki. Nie jest to ani Zara, ani Pull and Bear, Bershka, H and M. Jest to natomiast rzecz z drugiej ręki, którą upolowała y, moja przyjaciółka Martyna i jej konto na Instagramie to jest rozpusta second hand, tak więc zapraszam Was tam, bo tam jest mnóstwo perełek wygrzebanych właśnie z jakichś lumpeksów, y, z second handów i y, znajduję czasem takie rzeczy, że normalnie papcie spadają, jakieś markowe torebki, w ogóle jakby ona się na tym zna, nie? Ona, ona to robi dobrze. No i właśnie jednego razu, jak robiliśmy foty mm, właśnie na jej Instagram, to przywiozła ten sweter i ja się zakochałam, od razu go kupiłam, więc gorąco Wam polecam też właśnie tak kupować ubrania. Ostatnia rzecz na dziś to będzie kanał na YouTubie i jest to kanał, który nazywa się stanowo kropka com i ja Wam gorąco polecam z tamtego kanału e, tę kryminalną serię. Jak wiecie, ja uwielbiam kryminalne historie, uwielbiam podcasty i właśnie słucham kryminalnych historii. E, Boże święty, Jezu, jestem beznadziejna w nazwach. Kryminatorium. I mam tutaj jeszcze y, zagadki kryminalne Karolina Anna. Na YouTubie ona też nagrywa i też praktycznie oglądam wszystko. Natomiast y, dziewczyna, czyli Jaśmin ze stanowo kropka com, ona robi tak długie odcinki, ona to trwa z dwie godziny i ja to uwielbiam. Ona opowiada wszystko. E, oczywiście to jest dla osób, które lubią w takich szczegółach słuchać takich historii. Ja to uwielbiam, bo zajmuje mi trochę czasu, zanim przesłucham całość, a ja też pracuję z domu i czy jak coś sprzątam, jak gotuję, jak przerabiam foty, to czasami nie mam ochoty na muzykę, a jednak czterdzieści minut podcastu naprawdę przy mojej pracy bardzo szybko mi zlatuje i potem siedzę i szukam czegoś nowego do posłuchania, natomiast jak sobie odpalam taki film dwu, dwu i pół godzinny, to jestem w niebo wzięta, więc gorąco Wam polecam, bo mówi naprawdę fajnie i e, jest to zarąbista sprawa. Chyba też ma podcast, bo w niektórych odcinkach właśnie mówiła, że, że to będzie puszczane jako podcast, tak więc możecie sobie poszperać i, e, i słuchać, e, no. Okej, to by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Piszcie mi na dole, jaki był Wasz ulubiony kosmetyk albo jakiś podcast w tym miesiącu. Ja sobie bardzo chętnie to sprawdzę i przesłucham. No i życzę Wam miłego dnia. Jeszcze raz bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Pamiętajcie, żeby subskrybować mój kanał, jeśli Wam się podobało. Zapraszam Was też oczywiście na mój Instagram. I już się żegnam i do następnego.